Obiecałem Państwu i proszę bardzo, Mariusz Kalaga, dzień dobry, cieszymy się bardzo, Mariuszu.
Dzień dobry, witam serdecznie, bardzo mi miło, widać piękny jesienny.
Jedna z gwiazd, to się jeszcze chce śpiewać, czy już bardzo rutynowo? Bo to pewnie na każdym koncercie musi być zagrane.
Zgadza się, no, jak każdy wykonawca ma piosenkę, która w jakiś sposób, przepraszam najmocniej, no pewnie tak, możliwe, przepraszam, można to wyłączyć, tak jest.
Żona pewnie dzwoni, co teraz widzi na ekranie. Państwo też możecie dzwonić, specjalnie przygotowany dla Państwa telefon. Mariusz odbiera 32 608 9919. Zachęcamy i zapraszamy do studia. Można zadzwonić i zadać pytanie.
Także przepraszam najmocniej. Drodzy Państwo, tak jak każdy wykonawca jest rozpoznawalny przez jakiś utwór, tak samo w moim przypadku Jedna z gwiazd jest piosenką, której nie mogę opuścić na koncercie, z czego się oczywiście cieszę, bo widzę, w jaki sposób jest odbierana.
Aha. Power play.
Utwór jest jakby rozpoznawalny i tak jak zapytałeś, czy jeszcze się chce grać, no chce się grać, no i trzeba to grać.
A oni też to już śpiewają pod sceną? Bo artyści mówią, że to takie dosyć chwytliwe, te wszystkie rytmy, które są tym power playem, które grasz tyle razy.
Zgadza się, śpiewają, widzę to i cieszę się, że jednak uśmiech na twarzy i w oczach ta radość mobilizuje, no jest to, sprawia radość, no w końcu wykonawcy po to tworzą sztukę i piosenki, żeby sprawiały radość odbiorcom.
Aha. Optymistyczny z ciebie gość. Te wszystkie kawałki, które w teledyskach możemy też zaobserwować, łączą się z pięknymi takimi wakacyjnymi pejzażami, powodują, że jednak cały czas to lato w sercu jest głęboko, więc jak sobie poradzić jesienią, kiedy dzisiaj -1? Skrobałeś rano szyby? No więc właśnie, no i...
Skrobałem, właśnie byłem zdumiony, nawet musiałem iść specjalnie do garażu, do drugiego garażu, w którym mam te zimowe akcesoria, wyciągnąć skrobaczkę i zajęło mi to trochę czasu.
Aha. No to jaki jest ten sposób na jesień, żeby nie popaść w handrę ani w depresję?
Jakby była taka jesień jak dzisiaj, czyli w takim słońcu, z takim lekkim przymrozkiem, no to cudownie. Jeszcze za chwilę zobaczymy, jak nam się przyroda do tego nastroi i kolorowe liście pojawią się na drzewach, to będzie sympatycznie.
Aha. Tak, szybko spadną.
Natomiast jak spadnie deszcz i będzie szaro-buro, no to faktycznie ten nastrój trzeba sobie poprawić. Ano czym? Ano tym, żeby pójść na przykład na dobry film albo na dobry koncert.
To jest śliski temat, wiesz, to jest śliski temat. Aha. No właśnie, Człowiek z nadziei, Lech Wałęsa, film, który wchodzi do kin, mówiliśmy o nim dziś, to na pewno warto zobaczyć, nawiązując do tego, co powiedziałeś. Natomiast powiedz, jesień dla artystów co oznacza, bo te plenerowe koncerty powoli schodzą gdzieś do piwnic klubów?
Tak, to prawda. No, nikt się nie odważy robić koncertu w plenerze w październiku czy chociażby w listopadzie. Natomiast ja nie mogę narzekać, bo rozpoczyna się sezon jesienno-zimowy i odbywają się koncerty w salach.
Mhm.
Najbliższą niedzielę gram w Nakle nad Notecią, to jest województwo kujawsko-pomorskie, także zapraszam w Centrum Kultury.
Aha.
Odbędzie się mój koncert, z czego się cieszę i przyznam szczerze, że w sezonie letnim bywałem często w tamtych okolicach i wiem, że Telewizja Silesia i programy, które emituje właśnie Telewizja Silesia, jest bardzo popularna na tamtym terenie i rozpoznawalność utworów jest bardzo duża.
Mhm. Tak się mówi właśnie, Wielkopolska, Kujawsko-Pomorskie, Pomorskie, Śląskie.
I jeszcze bym powiedział, że teraz zaczyna być coraz częściej telewizja w Lubuskim, czyli Zielona Góra i ściana zachodnia naszego kraju.
Aha.
Tam też widzę, że jest oddźwięk.
Rozwijamy się. To dobrze.
No tak, tylko że smutne jest to, że z drugiej strony na ścianie wschodniej jest małe zainteresowanie.
<laughs> Aha. Nam to tak brzmi, jak tak militarnie, prawda, strategicznie układamy. Słuchajcie, drodzy widzowie ze wschodu, proszę promować, bo TVS i tam dociera, więc taką drogą od sąsiada do sąsiada mamy szansę, że będziecie państwo wtedy na bieżąco z tym, co się dzieje u nas.
Może anteny muszą przekierować nieco inaczej. <laughs>
Mariusz Kalaga u nas w studiu, państwo możecie się do nas dodzwonić, zadać pytanie. Numer pojawia się na ekranie, także nie trzeba notować. Szybciutko telefon do ręki. Przez najbliższy czas będziemy tutaj z Mariuszem w studiu siedzieli, grali kawałki. Już za chwilę kolejny utwór Mariusza, a państwo możecie zadać pytanie. Biegnij nad morze to ostatnie dziecko chyba Mariusza Kalagi.
Tak, to jeszcze ciepłe dziecko, bo to z najnowszej płyty Tych kilka dróg, utwór Biegnij nad morze.
Aha. Będzie hit, bo rytm jest dobry. Tak ja oceniam, patrząc na to, co się dzieje.
Mam taką nadzieję.
I tego życzę, rzecz jasna. A słuchaj, a my już mamy pana Zbigniewa na linii z Dąbrowy Górniczej.
Dziękuję bardzo.
Państwo możecie dzwonić do nas, zadając swoje własne pytania specjalnie dla Mariusza dziś. Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Kłaniamy się nisko. Mamy okazję, panie Zbigniewie, zadać pytanie Mariuszowi. Wiem, że pan się przygotował. Ma pan takie pytanie, tak?
Tak.
To można.
No to na wstępie pozdrawiam pana Mariusza Zbyszek Dąbrowy Górniczej, stały słuchacz pana.
Witam. Witam serdecznie, witam krajana.
Ja chciałem się, panie Mariuszu, od pana dowiedzieć, kiedy pan będzie występował w Dąbrowie Górniczej.
To powiem szczerze, że to jest trudne pytanie, <laughs> ponieważ najprawdopodobniej w Dąbrowie Górniczej podczas Bożego Narodzenia zagramy misterium bożonarodzeniowe, czyli kolędy i pastorałki w parafii Świętego Antoniego. To jest na tą chwilę taka propozycja. Niemniej jednak na Śląsku jeszcze 11 listopada na Chorzowskiej Biesiadzie.
Aha.
Tam mam swój udział zaznaczyć, no a wszystko inne, no to troszeczkę daleko od Śląska. No i w Zabrzu za tydzień 13 października w Domu Muzyki Tańca o 18.
Pozdrawiamy pana Zbigniewa bardzo serdecznie, czekamy na kolejnego słuchacza. A propos koncertu w Zabrzu, mamy bilety, drodzy państwo. Jeżeli ktoś do nas zadzwoni w tej chwili, bardzo proszę, otrzyma od nas podwójną wejściówkę, od Mariusza podwójną wejściówkę na koncert 13 dzień października, 18, Dom Muzyki i Tańca. I to będzie nie lada gratka, bo koncert Mariusza Kalagi i holenderskiej legendarnej już grupy BZN, prawda?
Tak, jest to kontynuacja, ponieważ grupa BZN w 2007 roku jakby zamknęła po 30 latach swoją działalność artystyczną, ale niektórzy członkowie zespołu BZN, na przykład jak Jack Verman, który jest perkusistą i właściwie multiinstrumentalistą, w BZN grał na perkusji i w Mon Amour również grał na perkusji, zechcieli kontynuować swoją artystyczną podróż.
Mhm. Aha.
No i w związku z tym dobrali po takich wielotygodniowych castingach znakomitych muzyków, młodszych, że tak powiem, od siebie.
Aha.
I te utwory Bezedenu nabrały troszeczkę innego
Charakteru?
brzmienia, charakteru, takiej dużej dynamiki.
Będzie można posłuchać. Odbieramy telefon, Mariuszu, będziemy kontynuowali rozmowę, natomiast wiemy, że pani Aniela czeka, żeby zadać pytanie.
A, proszę bardzo.
Dzień dobry, pani Anielo, witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Skąd to połączenie mamy? Z jakiego miasta, z jakiej miejscowości?
Z Krosna Odrzańskiego.
Jest Mariusz na kanapie, można go zapytać, pozdrowić, ucałować telefonicznie też. <laughs> O, buziaki były.
Buziaczki. <laughs>
Odesłał, widziała pani, jak ładnie odesłał? Dżentelmen z niego, prawda?
Tak, bardzo.
Podoba się pani Mariusz?
Bardzo mi się podoba.
Zajęty człowiek, ma obrączkę na ręce, to już wie pani, obrączka na ręce jest, więc ja nie wiem.
Chyba wszystkim kobietom. No właśnie o to chodzi.
Miłość platoniczna. Dobrze, tyle tytułem żartu, proszę bardzo o poważne pytanie teraz.
Ja chciałam się spytać, czy kiedyś pan będzie grał gdzieś w Zielonej Górze?
To znaczy, na pewno tak, bo nawet tutaj z Adamem, prowadzącym Cafe Silesia, mówiliśmy, że tamte wasze strony, czyli województwo lubuskie, się coraz bardziej otwiera na naszą muzykę tu ze Śląska i kto wie, czy w najbliższym sezonie, czyli przyszłym roku, nie pojawię się tam w waszych stronach. Chociaż ostatnio byłem w Gorzowie Wielkopolskim, ale zupełnie w innym charakterze.
Pani Anielo, ja mam propozycję, jeżeli by pani chciała, to możemy panią do Zabrza zaprosić na koncert. Ma pani troszeczkę tych kilometrów, natomiast decyzja należy do pani. Chce pani przyjechać do Zabrza 17 października?
13.
13, przepraszam.
13.
Tak?
To jest niedziela.
Dokąd?
Do Zabrza, jakieś 300 parę kilometrów? <laughs>
No na pewno.
Więcej.
Tak, chce pani przyjechać, tak? To bardzo proszę, ja mogę pani wręczyć ten bilet, musi pani obiecać, że pani będzie.
Nie, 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 nie przyjadę.
No niestety, odległość taka, pozdrawiam serdecznie, czekamy na słuchacza ze Śląska w takim razie, bo tym będzie najprościej jednak dotrzeć do Zabrza.
Tak, tak, najbliżej oczywiście. Pozdrawiam serdecznie Krosno Odrzańskie.
A tam będą musieli troszeczkę poczekać, aż ta trasa koncertowa będzie. Natomiast chyba takim najlepszym miejscem, gdzie można te terminy znaleźć, jest internet, prawda? Bo państwo pytacie, my tutaj teraz szukamy tej odpowiedzi, natomiast w internecie proszę znaleźć tych informacji, wtedy na pewno tobie też będzie łatwiej.
Tak.
Natomiast ci ludzie z różnych stron dzwoniący, i ty mówisz, że te koncerty w całej Polsce, natomiast wielu artystów z Polski przyjeżdżających na Śląsk natomiast mówi, że tutaj jest taka największa magia publiczności. Zgodzisz się czy nie?
Zgodzę się i potwierdzam to, co w tej chwili powiedziałeś. I powiem jeszcze więcej. Wykonawcy z terenów całej Polski twierdzą jednoznacznie, że na naszym terenie, w naszym regionie na Śląsku dzieje się najwięcej imprez.
Aha.
Najwięcej imprez kulturalnych, różnych koncertów.
Dumni jesteśmy z tego. A jakże?
Naturalnie, że tak, bo co tydzień czy w Katowicach, czy w Chorzowie, czy gdziekolwiek tutaj na tych Gliwicach, cały czas jest co dzieje.
Aha.
Oferta kulturalna jest tak ogromna, że troszeczkę nam zazdroszczą. No sami zresztą widzimy po repertuarach.
Pani Maria na linii. Pani Mario, witam serdecznie. Skąd pani dzwoni?
Dzień dobry, ja dzwonię z Pyskowic.
O, to pani na koncert Mariusza się wybierze do Zabrza, co?
Mogę się wybrać, ale chciałam serdecznie pozdrowić całą ekipę z Silesii, jak również pana Kalagę chciałam pozdrowić.
Proszę bardzo. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Można zadać mu pytanie w tej chwili, tak?
Mam takie pytanie.
Proszę.
Czy kiedy będzie śpiewał tutaj w Radiu Silesia piosenkę Nie zapomnę tamtej nocy, którą śpiewa w Pyskowicach?
Tak, prawda.
Mamy teledysk do piosenki?
2 lata temu bodajże występowałem w Pyskowicach i była tam w repertuarze piosenka Nie zapomnę tamtej nocy. Chyba jest w zasobach Cafe Silesia.
Poszukamy. Nie zapomnę tamtej nocy, panie Wojtku, pan poszuka, natomiast pani Mario, bilety dla pani, za chwilę informacja, jak je odebrać, natomiast my szybciutko na drobną przerwę, a po przerwie postaramy się poszukać dla pani Marii specjalnie dla wszystkich fanów teledysk Nie zapomnę tamtej nocy Mariusza Kalagi. Proszę z nami pozostać. Mariusz na naszej kanapie jeszcze przez czas jakiś będzie odbierał państwa telefon. Mariusz Kalaga specjalnie dla państwa na naszej kanapie też i czeka na państwa pytania. Można zadzwonić, zadać Mariuszowi pytanie. Czekamy na państwa telefony. Przypominam, że już niebawem, bo dokładnie 13 października w Domu Muzyki Tańca w Zabrzu koncert Mariusza grupy BZN. Banjo Man będzie? To jest taki mój ulubiony kawałek.
Tak.
Powinien być, powinien być. BZN.
Sevilla i Mon Amour, bo właśnie kontynuacja zespołu Mon Amour po zakończeniu działalności BZN-u wzięła się nazwa z największego przeboju zespołu BZN pod tytułem Mon Amour.
Aha. Tak.
I stąd...
A my grupę BZN promujemy często na antenie telewizji TVS, bo bardzo lubimy te rytmy i wiadomo, że u nas w Cafe Silesia można od czasu do czasu BZN posłuchać, to dla Państwa cenna informacja. Pani Urszula, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Skąd to pani dziś do nas się dodzwoniła, proszę powiedzieć?
Z Miasteczka Śląskiego, proszę pana.
O, bardzo miło i bardzo blisko jednocześnie. Mariusz Kalaga na kanapie, jest jakieś pytanie?
Ja chciałam, żeby pan Mariusz, przede wszystkim pozdrawiam bardzo serdecznie pana.
Dziękuję bardzo.
I chciałam, proszę pana, dowiedzieć się coś więcej na temat tego występu 13 w Zabrzu.
No to już mówimy.
No ja już bilet nabyłam w maju.
A, to pani już
O, to gratuluję, bardzo się cieszę.
No.
przygotowana na ten termin.
Tak, przygotowana, bardzo się cieszę. Jak tylko mam trochę wolnej chwili, to nawet puszczam sobie na internecie piosenki BZN-u. Strasznie lubię tę grupę, a tą nową też polubiłam.
Tak, bo oni zbytnio nie odbiegają od stylistyki i melodyjności piosenek BZN-u.
No.
Mają troszeczkę bardziej żywiołowe, no bo jak sama pani widzi, są po prostu młodsi.
Tak, tak. Mhm.
I mam nadzieję, że będzie pani miała wielką ucztę muzyczną w niedzielę 13 października o godzinie 18 w Domu Muzyki Tańca w Zabrzu, z czego się bardzo cieszę. Ja rozpoczynam ten koncert o 18, potem będzie krótka przerwa, małe przeinstalowanie aparatury, no i w drugiej części wystąpi gwiazda zespołu Mon Amour BZN.
A jeszcze, panie Mariuszu, już słyszałam taką piosenkę w radiu, co pan śpiewa razem z tą grupą, ale nie wiem, jak się nazywa, bo to tak szybko nadali i zapomniałam, ale śliczna.
Tak, to prawda. Będę śpiewał z zespołem Mon Amour trzy piosenki z ich repertuaru w wersji polsko- i anglojęzycznej. Podzieliliśmy sobie na role. Natomiast na najnowszej płycie mojej, Tych kilka dróg, są właśnie te trzy piosenki. Życie czy kariera, Świata lepiej nie naprawiaj i Spoglądam w twoje okno. To na tej płycie są trzy piosenki właśnie z repertuaru Mon Amour, BZN. Jak płytę pani się uda nabyć, a będzie taka okazja też w Zabrzu, to tam są te trzy nagrania.
Pozdrawiamy Panie Urszulo bardzo serdecznie, całe Miasteczko Śląskie również. Do zobaczenia w październiku 13 na koncercie o godzinie 18. Czekamy na kolejne telefony. Zagramy jeszcze jeden kawałek, ja myślę, Mariusza Kalagi.
Bardzo proszę.
Jeżeli, Mariuszu, masz czas, to proszę jeszcze z nami pozostań. Za chwilę kolejny telefon.
Przyjemność.
Drodzy widzowie, możecie jeszcze cały czas z Mariuszem się dzisiaj porozumieć na naszej antenie. Mariusz Kalaga w dalszym ciągu na naszej kanapie. Mariuszu, najbliższe plany, najbliższe pomysły, co dziać się będzie na przestrzeni tych jesiennych, a potem i zimowych miesięcy?
No tak jak wspomniałem, no w niedzielę koncert w Kujawsko-Pomorskim, potem koncert w Zabrzu 13 października. Ważny dla mnie w tym roku, bo tak przygotowywałem się właściwie pół roku do tego koncertu.
Mhm.
No potem już jakby smutny listopad, ale w listopadzie zapraszam na chorzowską biesiadę do Chorzowa, 17 chyba kolejna. W grudniu na kolendy i pastorałki.
Aha, i tak ten rok zamkniemy.
I tak zamkniemy może Sylwestrem, zobaczymy gdzie, zobaczymy.
Może gdzieś tam pewnie. Pan Leszek, bardzo szybko prosimy, panie Leszku, o pytanie. Pan Leszek do nas dzwoni z Wrocławia, to będzie już ostatni słuchacz, który ma dziś okazję. Bardzo proszę, panie Leszku, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Witam.
Witam pana Mariusza i pana, panie Adamie.
Dzień dobry, witamy.
Mam tylko krótkie zapytanie, bo taki teledysk mi się podoba, ten najnowszy, Jesteś tylko moja. Ta pani, że tak powiem, to między innymi się tarza po trawie. Może być osobiste, czy to żona pana Mariusza?
Nie, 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 to nie żona, to jest kuzynka realizatora, który kręcił ten <laughs> teledysk, mieszka w Niemczech.
No musi się pan do Niemiec wybrać.
No fajna dziewczyna. I tam drugie jest o tym kwiatku taka smętna, mój kwiatku, nie?
To.
Też tam fajne dziewczyny występują. I w innych teledyskach to są może
Tak, no, z reguły, wie pan, podczas teledysku rządzi czasami przypadek, czasami towarzyskie relacje, także jeżeli ktoś chce wziąć udział, nic nie stoi na przeszkodzie, ja się cieszę. Jeżeli tylko jest ładna buzia do pokazania, to bardzo proszę.
Panie Leszku, dziękujemy bardzo serdecznie. Oczywiście proszę wypatrywać w kolejnych teledyskach kolejnych pięknych kobiet. Mariusz Kalaga naszym gościem. Dziękuję ci za wizytę w studiu, trzymamy kciuki i przypominamy, że 13 października Mariusza na żywo w Domu Muzyki i Tańca można będzie spotkać.
Dziękuję pięknie, pozdrawiam wszystkich telewidzów Cafe Silesia.
Już za chwilę, drodzy Państwo, kolejny Przegląd prasy regionalnej, także proszę koniecznie z nami pozostać.